Strażnicy Mroku, wydanie specjalne, rozszerzona wersja, część pierwsza, dodatek Historia Kaela. Prolog, Cienie przeszłości. Kael zawsze miał talent do walki, ale nigdy nie sądził, że to umiejętność zadecyduje o jego przyszłości. Jego dzieciństwo w wiosce Emberfall naznaczone było samotnością i walką o przetrwanie. Wychowywał go starszy brat, Daran, członek straży wioski, który zawsze powtarzał, że siła nie tkwi w mięśniach, lecz w sercu. Wszystko zmieniło się podczas jednej z mrocznych nocy. Cienie, które kiedyś były tylko groźbą z opowieści, wtargnęły do wioski. Kael miał zaledwie 14 lat, gdy zobaczył, jak jego brat staje naprzeciw mroku, próbując ocalić mieszkańców. Mimo odwagi Darana, mrok pochłonął wioskę, a Kael został zmuszony do ucieczki. Podróżując samotnie przez lata, Kael nauczył się walczyć i przetrwać, ale blizny z tamtej nocy nigdy się nie zagoiły. Przyrzekł sobie, że nie pozwoli, by kiedykolwiek znów był bezsilny wobec mroku. Rozdział pierwszy. Spotkanie z przeznaczeniem. Kael po raz pierwszy spotkał Arin i Lea w ruinach starożytnej świątyni, gdzie tropił bandę najemników. Arin, ze swoją niezrównaną wiedzą o starożytnej magii, z łatwością odkryła ukryte w świątyni kamienie światła. Lea, pełna determinacji, zdołała przekonać Kaela, by do nich dołączył, choć początkowo nie ufał ani jej, ani jej misji. Nie potrzebuję przyjaciół, powiedział, gdy Lia próbowała rozmawiać z nim przy ognisku. Może nie, ale świat potrzebuje strażnika, odparła, patrząc mu prosto w oczy. Rozdział 2. Tajemnice przeszłości. Podczas jednej z ich pierwszych wspólnych misji, kiedy przemierzali bagna ciemności, Kael i Arin zostali odcięci od Lea. Wśród mgły natknęli się na ruiny, które przypominały mu jego rodzinną wioskę. Obrazy z przeszłości zaczęły go nawiedzać. Płomienie, krzyki, cienie pochłaniające wszystko, co znał. Arin zauważyła jego niepokój i spróbowała mu pomóc. Czasem, by ruszyć dalej, musimy zmierzyć się z własnymi demonami, powiedziała, kładąc dłoń na kamieniu światła, który nosiła przy sobie. Kael przyznał, że całe życie unikał myślenia o tamtej nocy. Opowiedział o bracie, o jego odwadze i o poczuciu winy, które towarzyszyło mu od tamtego dnia. Arin w swoim spokojnym, analitycznym tonie powiedziała: Nie uciekłeś. Przetrwałeś. Teraz możesz walczyć za tych, którzy tego nie mogli. Rozdział trzeci. Przysięga krwi. Podczas bitwy na bagnach, gdzie musieli stawić czoła hordzie mrocznych stworzeń, Kael stanął przed wyborem. Walczyć samotnie czy zaufać swoim towarzyszom. Gdy Lea została ranna, a Arin wyczerpała swoją magię, Kael przypomniał sobie słowa swojego brata.
Siła tkwi w sercu. Przełamał swoje lęki i wezwał innych do walki, organizując ich obronę. Jego przywództwo uratowało grupę, a kamienie światła rozświetliły bagniska, niszcząc mroczne stworzenia. Po bitwie Kael podszedł do Lia. Masz rację, świat potrzebuje strażnika, ale ja potrzebuję was. Epilog. Narodziny przywódcy Kael, który kiedyś unikał emocji i odpowiedzialności, stał się liderem strażników. Jego przeszłość, choć bolesna, była teraz źródłem siły. Nie walczę już tylko dla siebie, powiedział, patrząc na horyzont. Walczę dla tych, którzy wierzą w światło.